Witam Państwa najserdeczniej. Kolejne nasze spotkanie z serii o podatkach i prawie podatkowym jest w czasie nadzwyczajnym. Sugestie ze strony widzów dotyczące aktualnych tematów, które chciałem zresztą zrealizować, no, przestały być dla nawet samych wnioskodawców nieaktualne. Zmieniamy nasz sposób postrzegania i to rzeczy istotnych i nieistotnych. Jest to najgłębsze przewartościowanie, na, nieporównywalne w zasadzie z żadnym czasem przeszłym, nawet tym dotyczącym, tym, który nazywaliśmy okresami lockdownu. I zagadnienia, którymi się do tej pory zajmowaliśmy, nagle stają się nieistotne. Podatnicy nie ukrywają na spotkaniach, w korespondencji oraz w relacji, w rozmowach swojego najgłębszego niepokoju o charakterze również ekonomicznym, a przede wszystkim ekonomicznym, bo, bo gdzieś, gdzieś zgubiliśmy naszą, nasz optymizm. On był do bardzo niedawna, nie dawaliśmy się zastraszyć tą całą, tym lobbingiem wojennym. Nie, nieraz miałem okazję rozmawiać, że z, wielokrotnie z, z, z osobami zajmującymi się nie tylko sprawami podatkowymi, ale szerzej zagadnieniami biznesowymi, że te wszystkie próby no, tego, tych strachów medialnych, i, a zwłaszcza w tak zwanych mediach społecznościowych, w trzecich wojnach światowych, to wszystko traktowaliśmy jakie, jako taki dość niegroźny i w zasadzie nieistotny folklor wynikający z, no, z takiej, z, no, z nieograniczonej możliwości wprowadzania jakby lobbingu medialnego, to znaczy, że ktoś chciał szokować nas określonymi słowami, yy, przerażającymi wizjami, przecież nawet książki, trzecia wojna światowa nam grozi. Myśmy tego nie traktowali na serio. Zresztą czasami zdarzały się takie rozmowy, no, takie typowo, no to na poważnie to wszystko, no, jeśli bym to na poważnie traktował, to przecież Nastąpiłoby całkowite przewartościowanie tego, co się nazywa priorytetami. Okropne słowo, ale użyłem go. No w takich okolicznościach no, nikt nie ma, nikt by się nie nawet poważył o jakąkolwiek optymistyczną czy też pozytywną wizję przyszłości, zwłaszcza w przestrzeni, gdzie się takie zapowiedziane nieszczęścia mają zdarzyć. I zaszokowani jesteśmy przede wszystkim wzrostami, wzrostami cen niektórych towarów. Boimy się, że jeszcze będą, że te wzrosty będą jeszcze wyższe w związku z zapowiedzianymi ograniczeniami, ba nawet y, tymi, co, to co się nazywa sankcjami, które mają nas przede wszystkim, ma nas dotyczyć, bo w takim biznes wymaga pewnego egoizmu. Niektórzy w ogóle mówią, że gospodarka rynkowa jest zbudowana na chciwości i na braku solidaryzmu z kimkolwiek, jedynym, czyli jej istotą jest kierowanie się własnym interesem. Różnice tylko polegają na tym, czy ten interes rozumiemy krótkookresowo, a to jest reguła, czy też rozumiemy w dłuższym lub no, strategicznym okresie i ponoć tym się różnią ci, którzy są, przetrwają w biznesie, zwłaszcza w tej egoistycznej gospodarce rynkowej, gdzie my jesteśmy z reguły w pozycji słabszych, bo my walczymy z silniejszym. Silniejszym w tym przypadku są ci uprzywilejowani konkurenci, którzy siebie lubią nazywać międzynarodowymi koncernami, na, a wiadomo, że ich relacje z władzą są nieporównywalnie, w ogóle nieporównywalne w stosunku do podatników, a zwłaszcza i polskiego biznesu, który jest taki dość restrykcyj-, restrykcyjnie traktowany, a przede wszystkim, no, nazywajmy te rzeczy, zresztą nieraz miałem o, to, tego, o tym mówić, no jest, no, no nie ma żadnych istotnych relacji takich, które by pozwalały, nawet nie ma miejsc relacji, które by pozwalały przedstawić własne interesy i, i, no i te interesy są, są, są nieistotne dla, dla naszej, dla naszej w naszej rzeczywistości. My tak w zasadzie, jak złośliwi twierdzą, nasze sukcesy ekonomiczne, te, które mamy, osiągnęliśmy w zasadzie wbrew temu, co, co, co było naszym otoczeniem. To nasze otoczenie było zawsze dla nas W najlepszym przypadku nie, w umiarkowany sposób nieprzyjazne. To, to polskie firmy bały się kontroli takich i wrogiej interpretacji. No, z czymś takim no, konkurenci z tego lepszego świata, tego prawdziwego Zachodu, no, oni się takich obaw nie mają i nigdy ich nie wyrażali. Obawa dotyczy nas. No i zastanówmy się teraz, zresztą zgodnie z sugestią części tych, którzy to jeszcze interesuje, czy jest jakaś pozytywna ścieżka w, w sytuacji pesymistycznych prognoz, i to bardzo pesymistycznych prognoz co do przyszłości. Boimy się, że zostaniemy wplątani w konflikt, w którym nie uczestniczymy. No, ale natomiast niektórzy nawet nas przekonują, że już w nim uczestniczymy. Chociaż jednocześnie to jest taka podwójna i całkowicie sprzeczna narracja, że część w tych codziennym tym bombardowaniu nas tego rodzaju ocenami jest, mamy takie dwie sprzeczne, dwa sprzeczne poglądy, że nie uczestniczymy i nie będziemy uczestniczyć, bo jesteśmy bezpieczni, bo tam nad nami jest ten jakiś parasol, który nas tam chroni przed, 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 uczest-, przed zagrożeniem wojennym, a z drugiej strony słyszymy, że to jest nasza wojna, my w niej uczestniczymy, no i powinniśmy się dalej angażować, a nasze zaangażowanie ma być związane z stopniem agresji ze strony Putina, bo to najczęściej w taki oto sposób jest to wyrażane, jest to nazywane. I czy agresja, no, jej, jej, jej musi doprowadzić, ona musi być pokonana, my musimy uczestniczyć, wspierać tą, tą wojnę, czyli w zasadzie w niej uczestniczyć. No i niestety myśmy w istotnej części uwierzyli, że już uczestniczymy albo za chwilę będziemy, no a wiadomo, że wtedy nasze codzienności o charakterze podatkowym w ogóle <laughs> przestają mieć w zasadzie jakiekolwiek znaczenie. No i zresztą to widać po sugestiach i tematach, co do, z którymi, z którymi spotykam się w związku z nie tylko niniejszym cyklem, ale także w związku z niniejszym cyklem. I o czym chciałbym powiedzieć? O renesansie pewnych pomysłów, które kiedyś, no jestem człowiekiem no, dość no dość do, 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 już, już długim, długim doświadczeniu zawodowym. Pamiętam zawodowo lata siedemdziesiąte zeszłego wieku, więc mogę powiedzieć, że czasy, gdy wiedza nasza dotycząca problematyki podatkowej była w istocie rzecz biorąc nie tylko w Polsce, chociaż w Polsce w latach osiemdziesiątych też, w związku z liberalizacją która gospodarki, która wtedy nastąpiła, tak zwaną reformę gospodarczą. Pamiętajmy, wtedy mieliśmy uwolnienie cen i ten, to uwolnienie w istocie rzecz biorąc w dużej części nastąpiło właśnie już wtedy, czyli tak zwane ceny umowne pojawiły się już i sektor prywatny, który zawsze istniał, natomiast został rozbu- rozbudowany, został, zwiększył się jego zakres w gospodarce właśnie już w latach osiemdziesiątych, no, a nie tylko pod koniec. Oczywiście pod koniec mieliśmy już tą rewolucję Wilczka. Wilczek to jest minister przemysłu, który, który właśnie dokonał jeszcze za czasów poprzedniej, poprzedniego ustroju liberalizacji działalności gospodarczej. Ale były to czasy inflacji. Ludzie umieli, y, zachow- mieli, tak, mieli umiejętności, potem trochę zapomniane, związane z inflacją i zabezpieczeniem y, przychodów związanym właśnie z, no, z tym, że pieniądz podlega deprecjacji, a przede wszystkim te, te działania miały na celu zabezpieczenie, zabezpieczenie interesów firm, podatników, no, zwłaszcza dostawców lub usługodawców, z perspektywy wzrostu kosztów, czyli tego, co było największym ryzykiem i niewiadomą. Wiadomo było, że będą rosnąć. Natomiast y, y, aby zapewnić y, możliwość sfinansowania owego wzrostu kosztów przychodami, należało wprowadzać określone rozwiązania na, szczep- na poziomie ofert, umów, no a potem fakturowania. To mówimy o klauzulach cenowych i o tym chciałbym powiedzieć z perspektywy również podatkowej. Klauzule cenowe szybko wracają teraz do, do łask. Dawno ich nie używaliśmy, ale w obrotach krajowych, a teraz jest no, gwałtowne poszukiwanie y, wiedzy na ten temat, a, a wiedza została rzeczywiście w istotnej części zapomniana. Klauzule cenowe, albo zwane inaczej klauzulami rewizyjnymi, one gwarantują waloryzację roszczenia.
Czyli jest postanowienie umowne, czy to jest umowa spisana, zresztą klauzule z reguły są spisywane już tak w sensie formalnym w umowach, ale również ta klauzula może być w ofercie i ten, kto przyjmuje ofertę i umowa zostaje taka zawarta w sposób adhezyjny, a zwłaszcza gdy to jest umowa na okres, dotyczy zdarzeń przyszłych, no i nawet niezbyt odległych, a już nie mówiąc o umowach bez, długookresowych, no to teraz trudno sobie wyobrazić, aby można było w poczuciu realizmu, zakładając, że jednak nie, nie stracimy resztek naszego optymizmu, a tracimy, to jednak trzeba tego rodzaju zabezpieczenia wprowadzić. Tak, tak najprościej mówiąc, te klauzule rewizyjne, czyli umowne zasady, tak się nazywają się podstawy określenia ceny, czyli umowa nie określa ceny w sposób kwotowy, czyli lub, lub nie ogranicza się tylko do kwotowego skwotowania ceny, ale dodatkowo zawiera postanowienia rewizyjne, to znaczy uprawniające lub zobowiązujące do zastosowania korekt, to znaczy do zwiększenia, no teoretycznie i zmniejszenia, natomiast z reguły dominują te klauzule rewizyjne dotyczące zwiększenia wierzytelności. Czyli zacznę od pierwszego przypadku, który już powstał na przełomie roku, tak zwana klauzula gazowa. To jest w firmach, zresztą również działających na rynkach międzynarodowych, w związku z ceną, wzrostem cen gazu ziemnego, a gdy ten gaz jest istotnym, zuży-, koszty zużycia bądź zakupu gazu są istotne, pojawiły się właśnie owe klauzule dodatki gazowe, czyli ceny nie ulegają zmianie, natomiast nabywca zobowiązuje się dodatkowo y, zapłacić dodatek gazowy z tytułu tych dostaw. Czyli i to nie tylko dotyczy gazu, ale, ale, ale zostało to wdrożone właśnie w, ob-, w, w tych dostawach towarów, gdzie istotnym elementem kosztowym jest gaz. No i, i to są dodatkowe postanowienia umowne, nie jest to w żadnym stopniu klauzula, jest to, w jakoś, to jest ukryta taka ukryta klauzula rewizyjna, ponieważ ona rewiduje, zwiększa wielkość roszczenia z tytułu danej dostawy, natomiast nie jest podwyżką ceny w sensie formalnym, w sensie ekonomicznym oczywiście jest, natomiast w sensie formalnym nie ma. I tu Odpowiedzmy na podstawowe pytanie, na które jest zadawane, czy ta dodatek, tego rodzaju dodatki są legalne. Jeżeli umowa je przewiduje, to one są legalne. Czy one mogą nie być opodatkowane? Nie, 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 nie. To nie są koszty wyłożone, to jest klauzula, która gwarantuje dopłatę przez nabywcę do, do, do ceny towaru, które jest zrekompensowaniem sprzedawcy podwyższonych kosztów gazu lub innego tego rodzaju czynnika kosztowego. I wtedy, jeżeli to jest dopłata do ceny, to oczywiście w sensie prawno-podatkowym to jest przychód należny z tytułu dostawy towarów lub świadczeniu usług i także jest to podstawą opodatkowania. I wtedy, jeżeli dopłata jest ustalona w formie brutto, to w tej kwocie jest podatek należny. Który podatek należny? Jeżeli dopłata jest związana z konkretnymi towarami, to, no to są takie stawki do dopłaty, jakie są dopłaty za dany towar. Czyli jeżeli towar jest na dwadzieścia trzy procent, to jest dwadzieścia trzy procent, jeżeli osiem procent, to osiem procent. I jeżeli są tak zwane dopłaty ogólne, czyli które są dopłatami związanymi z całością dostaw. I ja bym nie ryzykował tu twierdzenia, że opłata, dopłata ogólna nie, podleg- nie wchodzi w skład podstawy opodatkowania. Bo jeżeli jest to roszczenie skierowane w stosunku do nabywców towarów lub nabywców usług, albo osób trzecich, które postanowiły, na przykład spółek matek, które postanowiły zapłacić, zrekompensować swoim spółkom, córkom, yy, yy, to znaczy zapłacić za nie, to znaczy nawet yy, za nie, czyli towary, ceny towarów nie ulegają zmianie dostarczanych tym spółkom, córkom, natomiast dopłata, do, ta dopłata gazowa jest płacona na przykład przez osobę trzecią. I ta dopła- jeżeli ta dopłata jest adresowana, jest związana z dostawą towaru, czyli z poniesieniem kosztu lub świadczeniem usługi, który jest związany z, do, z, do, z dostawą towarów, to nie, nie twórzmy takiej teorii, że nawet ta ogólna dopłata wypłacona przez osoby trzecie nie podlega opodatkowaniu jako część kwoty należnej z tytułu tych czynności i tak samo należy ją opodatkować do środka. Dlaczego? No chyba że dopłata jest plus vat, co też ma miejsce w rzeczywistości, w praktyce.
To nie są koszty wyłożone. Ja przypomnę, że koszty wyłożone są należności, roszczenia z tytułu kosztów wyłożonych przyjmują, muszą spełniać, żeby, nie pod, żeby ta kwota nie wchodziła w skład podstawy opodatkowania, muszą być spełnione aż trzy warunki. Po pierwsze, poniesiony wydatek musi być, y, który przez tego, kto obciąża kosztami wyłożonymi, y, musi być y, na rzecz tego, kto te koszty ma ponieść. To nie może być w związku z tym koszt, z kosztem, ten wydatek dla podmiotu, który obciąża tymi kosztami, nie może być kosztem uzyskania przychodów, a roszczenie z tego tytułu kosztów wyłożonych nie może być przychodem w rozumieniu podatku dochodowego, czyli to jest koszt wyłożony, jak sama nazwa wskazuje. Ja wykładam pieniądze na nabycie dla ciebie określonego, określone z reguły usługi albo towaru zużywanego, ale to ty ten towar zużywasz, ty skorzystasz z tej usługi, a ja nie, nie ujmuję w, tych, w tego jako wydatek poniesiony, będący kosztem uzyskania przychodów, a, a zrefundowanie tego wydatku nie jest dla mnie przychodem w rozumieniu y, rachunkow-, rachunkowym. No to więc to, jeżeli byśmy to mogli stosować, no bo oczywiście to jest ta, y, ta alternatywa w stosunku do, y, do dopłat do, dopłat do, do ceny w formie chociażby tego dodatku gazowego. Nie, to oczywiście jeżeli moglibyśmy, to jest drugi wariant, że niektóre koszty ponosimy w imieniu i na rzecz naszego nabywcy, naszego kontrahenta i obciążamy go tymi kosztami. Jeżeli moglibyśmy zastosować w tym przypadku koncepcję kosztu wyłożonego, to oczywiście jest to, jest to też rodzaj takiego amortyzowania owego ryzyka, ale zgódźmy się co do tego, że w przypadku towarów i usług zużywanych, zwłaszcza dla potrzeb produkcyjnych podatnika, który, które, które to ten zużywany przez niego towar czy usługa wchodzi w wartość towaru, no to zgódźmy się, tu kosztów wyłożonych jako takich nie ma. No i trzeci wariant jest trzeci wariant, który być może nie omówię w całości, ale chociażby zacznę jego przedstawianie. To są takie już klasyczne klauzule rewizyjne. No i najprostszą jest klauzula związana, tak zwana klauzula, czyli denominacyjna, czyli wartość roszczenia jest denominowana w walucie bazowej. Ona jest roszczeniem w złotych, żeby nie było wątpliwości, ale jest ustalona w, w euro. To jest ta pośrednia, taki kredyt frankowy, trochę to przypomina, tak zwany kredyt frankowy.
Że roszczenie wynosi równowartość złotych określonej ilości walut obcych, no których w stosunku, zwłaszcza no stabilnych w stosunku do których złotówka się osłabia. I wtedy musimy tylko w tej klauzuli y, ustalić, y, po pierwsze, można ustalić minimalną kwotę złotową, co jest oczywiście ochroną wierzyciela, podatnika. Pamiętajmy, że to jest kwota, może być to zarówno kwota brutto, jak i kwota netto. Że może być to roszczenie brutto, czyli zastosowania klauzuli waloryzacyjnej yy, czy denominacyjnej. W zasadzie to jest, to jest denominacyjna, o tej dzisiaj powiemy, czyli denominowana, czyli roszczenie wynosi w złotych równowartość na przykład jednostki towaru tysiąca euro. No i co trzeba zdecydować? Od kie-, na jaki dzień to będzie, ten, ta będzie nastąpi zastosowanie kursu walutowego. Tu uwaga, to nie jest roszczenie zło-, walutowe, to jest roszczenie złotowe i my w umowie możemy zastosować każdy kurs. To nie jest przeliczenie roszczeń w walutach obcych na złote, które wynika z ustawy, czy z ustawy o podatku docho-, podatkach dochodowych, czy podatku od towarów i usług. To jest przeliczenie obowiązkowe podstawy opodatkowania wyrażonej w walucie obcej. Tu nie jest, klauzula jest klauzulą złotową, to znaczy ona określa roszczenie w złotych polskich. Natomiast wskazuje bazę, podstawę określenia ruchomą, która stanowi równowartość na przykład jakiejś tam ilości euro. I w związku z tym na pierwsze pytanie, które tu się pojawia, czy to mogą być waluty, czy ten kurs może być innym kursem niż kurs określony w ustawie, czy w ust-, czy w tych ustawach dla przeliczenia, to jak wiadomo to jest albo kurs, kurs wigilijny, czyli ostatniego dnia roboczego poprzedzającego dzień powstania obowiązku podatkowego lub wystawienia faktury, jeżeli faktura poprzedza powstanie obowiązku podatkowego. W związku z tym, czy, ten, czy te klauzule muszą odwoływać się do tego kursu? Nie, to jest klauzula umowna I wielkość ceny z niej wynikająca jest złotowa, czyli roszczenie jest w złotych i kwota należna w rozumieniu podatku od towarów i usług jest złotych i może być, tak jeszcze raz to powtórzę, w ten sposób można określić zarówno kwotę brutto, jak i kwotę netto plus, a wtedy jest, musi być dodatkowe postanowienie, że kwota należna z tego tytułu jest powiększona o należny podatek od towarów i usług, bo jeżeli to byłaby kwota brutto, no to trzeba ją unettawiać poprzez, do środka poprzez ustalenie dwadzieścia trzy sto dwudziestych trzecich, czy tam osiem sto ósmych, trzydzieści pięć sto piątych vat u. I oczywiście musi być kurs, czyli na jaki dzień, dzień kursowy, rodzaj kursu i dzień kursowy. Kurs jest taki, jaki przyjmiemy, natomiast y, nie może by, musi być dzień kursowy. No i najczęściej podatnicy sto-, stosują, ci, którzy zaczęli to stosować, uczciwą zasadę, uczciwą, czyli na dzień sprzedaży, czyli nie na dzień fakturowania, tylko na dzień sprzedaży. Zresztą na dzień, oczywiście można przyjąć na dzień fakturowania i wtedy, y, no jest nie wiadomo, jest ona oczywiście, że jest do momentów, kiedy nie, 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 nie minie dzień kursowy, jest to, jest to niewiadome dla obu stron. Y, zwłaszcza to jest to przeniesienie ryzyka, kurso, ryzyka, y, inflacyjnego na nabywcę poprzez odwołanie się do wartości, do, do waloryzacja poprzez waluty obce albo nawet koszyk walut. Ja bym zawsze proponował, żeby nie do końca przesadzać w tym komplikacji, żeby to było, jak to, to można było, z al, tak, jak to jest takie nowe słowo, z, algorytmizować, żeby to było po prostu do praktycznego zastosowania, ale tego rodzaju klauzule w transakcjach międzynarodowych są od dawna, natomiast nie ma ich, były nieobecne w relacjach krajowych. I kończąc ten rodzaj tej najprostszej klauzuli dewizowej, no to dniem kursowym najczęściej jest dzień wystawienia faktury i można tu dodać do tego, że uzupełnia się niekiedy to zastrzeżeniem dotyczącym y, zaliczki, która też wynosi, no bo wynosi ileś tam tej waluty, ileś jednostek waluty bazowej i między tymi wielkościami, y, którą przecież fakturujemy, Dwoma kursami, kurs zaliczki i kurs dostawy, występują różnice kursowe, ale to nie są żadne różnice kursowe. To są dwie kwoty nominalne w złotych i jak powinniśmy to dalej obliczyć. Na moment dokonania dostawy ustalamy wartość złotową przy, na dzień kursowy, jakim jest na przykład dzień dokonania sprzedaży, ustalamy kwotę należną plus podatek od towarów i usług, albo w tym podatek od towarów i usług, i odejmujemy od tego nominalną kwotę wynikającą z faktury, którą wystawiliśmy z tytułu zaliczki, czyli różnica między, między kursem złotego z tych dwóch dni nie jest widoczna, to nie jest różnica kursowa, to jest, bo to jest klauzula cenowa, czyli coś, co ma, jest jakby podprogowe, jeśli użyjemy takiego słowa, czyli jest niewidoczne dla, nie, nie, nie jest, nie, nie, nie wymaga, jest zdarzeniem ewidencyjnym, które musimy ująć jako odrębne. To jest sposób, ustal-, zasada ustalenia kwoty należnej. Nie skończyłem tych zagadnień, ale jeśli Państwo pozwolą, będę je kontynuować za, za tydzień, ponieważ klauzule cenowe są rzeczą w ogóle nową, istotną i mającą znaczenie podatkowe. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej, do widzenia.